Cześć, witam was w sto sześćdziesiątym dniu, mamy niedzielę, dwudziesty piąty dzień sierpnia, godzina dziesiąta dwanaście oraz dwadzieścia siedem stopni. Dzisiaj bardzo gorąco z rana i już czuję właśnie na sobie, dobrze, że mam taką właśnie koszulkę, gdzie mogę, gdzie moja skóra może oddychać. I na wstępie przypominam o subskrypcji oraz lajkowaniu, jeżeli wam się ten materiał spodoba. Dzięki, a ja zapraszam was na śniadanie, więc życzę wam sobie smacznego. I po owsiance widzieliście też moją sylwetkę, czyli wychodzi na to, że nie byłem wczoraj na siłowni. Tak, nie byłem, niestety nie zdążyłem. W domu byłem w pół do dziesiątej, a już wszystkie siłownie, gdzie oferują multisport, są zamknięte w tej kwestii. Więc dzisiaj pójdę na siłownię. Mam nogi i barki. A co do mojej sylwetki, to żałuję, że nie zrobiłem pomiaru wagi wczoraj rano, ponieważ dzisiaj widzicie, że było tam prawie osiemdziesiąt osiem. Jest to spowodowane tym, że właśnie wczoraj na tych urodzinach zjadłem tam co nieco więcej, więc woda się wybiła w organizmie, przez to ta waga jest trochę zawyżona. A jakbym zrobił pewnie wczoraj, to pewnie by było podobna waga co w zeszłym tygodniu, ewentualnie trochę wyższa, ale nie aż tak wyższa, więc trochę waga jest zawyżona i, i przez to, co mówiłem tydzień temu, że zrobię podsumowanie, to jednak poczekam do przyszłego tygodnia, bo planuję w piątek zrobić badania porównawcze tego, co było kilka miesięcy wcze-, wcześniej, bo wydaje mi się, że właśnie to coś koło już trzech miesięcy minie od tamtych badań, albo prawie trzy miesiące, a też będzie to dwa miesiące po tym, jak zakończyłem redukcję i jestem na rekompozycji, więc jestem bardzo ciekaw poziomu testosteronu i innych wyników i myślę, że właśnie wtedy w poniedziałek zrobię podsumowanie sylwetkowe między pierwszym dniem, kiedy prezentowałem tam cztery tygodnie temu, do tego, co właśnie będzie w poniedziałek i wtedy zobaczymy bezpośrednie porównanie wagowo, sylwetkowo i zobaczę, jak to wszystko wygląda, choć wydaje mi się, że dużej zmiany nie będzie. Czy będzie to, że pewnie będzie widać mniej szczegółów, przez to właśnie, że więcej Kilogramów jest od pierwszego tygodnia. Tak mi się wydaje, że tak to będzie w bezpośrednim porównaniu będzie to widać. No dobra, ale teraz wybiła godzina na kolejne pięć ciekawostek. W Luksemburgu jest więcej samochodów niż ludzi. Dzięki wysokiemu poziomu życia i małej populacji Luksemburg ma jeden z najwyższych wskaźników posiadania samochodów na mieszkańca. W Islandii istnieje tradycja dawania książek na Boże Narodzenie. Jólabókaflóð to zwyczaj, w którym ludzie obdarują się książkami w Wigilię i spędzają noc na ich czytaniu. W Nowej Zelandii znajduje się Park Narodowy, który został podarowany królowej. Park Narodowy Tongariro został podarowany królowej Wiktorii przez wodza Maorysów w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, co uczyniło go jednym z pierwszych parków narodowych na świecie. W Japonii istnieje wioska, w której żyje więcej lalek niż ludzi. Nagoro to wioska, w której lokalna artystka Ayoyo Tsukimi stworzyła setki lalek, które zastępują zmarłych lub wyjechanych mieszkańców. W Boliwii na Nowy Rok piecze się ciasta z ukrytymi monetami. Osoba, która znajdzie monetę w swoim kawałku ciasta, ma mieć szczęście przez cały nadchodzący rok. A dwudziestego piątego sierpnia obchodzimy Dzień Polskiej Żywności oraz Dzień Zupy Błyskawicznej. Trochę przeczące te dni wobec siebie są, tak mi się wydaje. Może to tak celowe zrobione, nie wiem. I dobra, i teraz możemy przejść do tematu odcinka, czyli pomysł na posiłek na pięć dni do przodu. Tutaj właśnie macie prezentację, jak się, jak się prezentuje po wyjęciu z lodówki. Po kilku godzinach wyjęcia z lodówki. Jest bardzo gęsta, jak widzicie. W przebitkach, jakie widzieliście na początku, czy później jak zobaczycie, wi-, będziecie widzieć, że na początku było takie konsystencją, była taka ala zupa. Natomiast już po kilku godzinach w lodówce jest bardzo gęste i pięknie pachnie. I oczywiście wszystkie składniki będą w opisie. A my lecimy z prezentowaniem składników. I zaczynamy od selera dwieście gramów, marchewki tak samo dwieście gramów, duża cebula tam sto pięćdziesiąt gramów, dwieście, szpinak dwieście gramów, trzy cztery ząbki czosnku, tutaj mam dwa duże, czterysta gramów mięsa mielonego z indyka chudego, mm, pięćset gramów mięsa mielonego z szynki wieprzowej. Tutaj mamy świderki, taki makaron wegański. E, po-, pomidory drobno krojone w puszce, sos pomidorowy osiemset gramów, fasola w sosie pomidorowym czterysta dwadzieścia gramów, czyli w puszka, biała fasola też tak samo. Przyprawy, zaraz powiem więcej o tych przyprawach, piętnaście mililitrów oleju oraz sól i pieprz do smaku. Jeżeli chodzi o przyprawy, to praktycznie wszystko cztery gramów, jeżeli chodzi o przyprawy, i to było tak: papryka wędzona, papryka ostra, pieprz, oregano, zioła prowensalskie i sól. Nie, sól było chyba sześć gramów, tak, sól było sześć gramów. I tam mieszacie to i później w jednym momencie wszystko dodajecie. A sól i pieprz, jak już na końcu stwierdzicie, że czegoś brakuje, no to robicie pod siebie już po prostu. A i zapomniałem uwzględnić, bo na nagraniu tego nie ma, jeszcze bulion. Litr bulionu, a dokładnie dodajecie dwie kostki rosołowe drobiowe i litr wrzątku. Po prostu mieszacie i macie litr bulionu. Chyba że macie swój własny bulion, to wtedy jak najbardziej taki możecie mieć, ale nie wiem, jak takie coś wliczyć. Na nagraniu później zobaczycie, w którym momencie to zrobić. A i też zapomniałem wspomnieć, ten przepis już był podobny na moim kanale, tylko tam było bardziej taki na masę, można powiedzieć. To jest Zredukowana opcja. Można ją spokojnie jeszcze bardziej zredukować. Ja dodałem pięćset gramów makaronu, żeby było sto gramów na porcję. Natomiast jeżeli spokojnie chcecie mniej, no to dodajecie pięćdziesiąt gramów na porcję, wtedy dwieście pięćdziesiąt gramów i automatycznie tam macie sto kalorii mniej, czy tam sto pięćdziesiąt kalorii mniej. Prawdopodobnie dam screena, jak to się prezentuje przy pięćdziesięciu gramach na porcję makaronu. Jeżeli chodzi o ten makaron, to jest on wegański. Nie dlatego, że po prostu że jest wegański, tylko dlatego, że ma bardzo fajne makroskładniki. Ma bardzo mało tłuszczu i dużo, bardzo dużo białka. O wiele lepsze makroskładniki od tego zwykłego makaronu. makaronu. Natomiast wadą jest to, że je, bardzo łatwo go rozgotować, więc zobaczycie później mój pomysł, co z tym zrobić. I dobra, i lecimy z przygotowaniem. Praktycznie wszystkie warzywa naraz będziemy kroić. Widzicie, dwudziesta trzecia zero jeden zacząłem wczoraj późnym wieczorem. I tak, zaczynamy od selera, tak, czyli tak samo praktycznie jak w większości moich przepisów, gdzie korzystam z selera, czyli kroimy na takie półcentymetrowe kostki, można powiedzieć. Potem marchewki, tak samo jak seler, też takie podobne kostki, półcentymetrowe. Wszystko dwieście gramów, nic tutaj nie obierałem, po prostu umyłem je, te warzywa i, i kroiłem do jednej miski takiej. Tak samo cebula, też drobno kostki i czosnek. Tutaj jak widzicie mam takie dwa duże, natomiast trzy cztery ząbki, jak lubicie, w waszych przepisie może się znaleźć. I szpinak. I praktycznie ostatnie warzywa, które trzeba przygotować, są już gotowe. dwieście gramów szpinaku. I praktycznie jeżeli chodzi o przygotowanie, to w większości przypadków już macie zrobione. Jedynie co teraz trzeba, to usmażyć to wszystko, ugotować, jak zwał, jak tak zwał. Czyli na duży ogień dajecie oczywiście taki duży garnek, żeby to wszystko zmieścić. piętnaście mililitrów oleju. Rozprowadzam to oczywiście, żeby było wszędzie. I zaraz potem daję mięso, czyli czterysta gramów mięsa mielonego z indyka, to jest takie odtłuszczone dwa procent, oraz mięso mielone z szynki wieprzowej. To jest moja ulubiona kombinacja, jeżeli chodzi o redukcję, bo jest bardzo mało kaloryczna, a jeżeli chodzi o smak, dużej różnicy nie ma. Jak widzicie, ja tak smażę na początku z jednej strony, żeby się usmażyło, nie ugotowało. Z jednej strony, z drugiej strony już nie udało mi się, więc rozciapciałem. Widzieliście też, że dodaję czosnek, kiedy na ten płyn i tak z minutę, dwie minuty maksymalnie smażę z tym mięsem. I do tego płynu właśnie, co zostało po mięsie, dodaję przyprawy, wszystkie przyprawy i mieszam tak, żeby był taki jednolity kolor. Potem jak już się wszystko wymieszało, dodaję wszystkie warzywa, pozostałe wszystkie warzywa. I tak z pięć minut maksymalnie, pięć sześć minut tego gotowania, smażenia z tymi warzywami. I potem właśnie dodaję wszystkie rzeczy z puszki, czyli pomidory z puszki, sos pomidorowy z puszki, fasola w puszce z, w sosie, w sosie pomidorowym oraz biała fasola. Oczywiście też pozbyłem się tej wody i na koniec ten bulion, jak, widzi, jak widzieliście. I teraz tak, jeszcze na razie nie zmniejszam ognia, dopiero teraz jak gdy wrzucam szpinak, yy, mieszam wstępnie, przykrywam pokrywkę i zmniejszam ogień. Jak widzicie, dwudziesta trzecia trzydzieści trzy i praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent roboty już macie zrobione. Tutaj jeszcze widzicie, że od czasu do czasu na mniejszym ogniu mieszałem i to może tak jeszcze na tym małym ogniu z pięć minut może jeszcze tak było i potem wyłączyłem ogień i odstawiłem tak, żeby w miarę tam jeszcze dochodziło do siebie, ale na wyłączonym palniku. Czyli widzicie, od momentu, kiedy zacząłem kroić warzywa, do momentu, kiedy praktycznie wyłączyłem palnik, minęło pół godziny. I macie wtedy właśnie takie coś na pięć dni. Powiem Wam, że jest bardzo sycące, bardzo smaczne, jak wszystkie moje przepisy.
Bo nie polecałbym czegoś, co, co bym sam nie jadł. Dużo białka, mało tłuszczu, bo ogólnie to jest low fat, przez to właśnie, że jest ten makaron, przez to, że jest te mięso z indyka odtłuszczone, no to ma to chyba tam około trzynastu gramów tłuszczu na porcję. Oczywiście zalecam później jakoś nadrabiać te zdrowe tłuszcze, żebyście mieli tę zdrową ilość w ciągu dnia. Natomiast ten posiłek ma mało tłuszczu i przez to możecie później jakieś inne sobie kombinacje robić z orzechami czy cokolwiek. No i dobra, nie widzieliście makaronu, że dodałem do tego garnka i możecie pomyśleć, że zapomniałem. Otóż nie, jak widzicie właśnie na porcjowaniu, w każdej misce już jest sto gramów makaronu surowego, nic nie ugotowanego. Gdy dodaję ten ciepły posiłek do każdej z miski, on będzie dochodził do siebie. Przez to, że ten makaron za bardzo nie można go gotować, bo jak próbowałem go gotować, to on się rozczapciał, on się rozpływał, przez co stracił strukturę makaronu. On po prostu, przez to, że jest wegański, nie ma tej właśnie takiej struktury z pszenicy czy cokolwiek, więc on pod wpływem temperatury bardzo szybko znika. Więc gdy dodajecie bezpośrednio do surowego ten ciepły posiłek, to on będzie tak dochodził, dochodzi do siebie i w momencie, gdy będziecie jeść ten posiłek, no to jeszcze jak podgrzacie w mikrofalówce, czy tam na palniku, czy airfryeru, no to ten makaron jeszcze bardziej się dojdzie i zachowa tą strukturę makaronu. Dlatego tak robię. A ten makaron też mi smakuje, więc stwierdziłem, że nie zrezygnuję z tego. Jest taki makaron z ciecierzycy, ale też jest makaron z grochu. Mi bardziej smakuje ten z ciecierzycy, natomiast jeżeli wolicie z grochu, no to spokojnie możecie zamienić. Mają bardzo podobne makroskładniki, praktycznie nic się nie zmieni, jeżeli chodzi o to. Jest jeszcze z soczewicy, natomiast on ma już takie gorsze makroskładniki i go nigdy nie próbowałem, natomiast jeżeli wam nie przeszkadza to, no to możecie spróbować z soczewicy. Więc jak widzicie, pół godziny i macie gotowy cały tydzień, jeżeli chodzi o obiady. Nic tutaj trudnego nie było, jedynie co najdłużej zajmowało to praktycznie przygotowanie warzyw, a później wszystko dajecie do jednego garnka i praktycznie od czasu do czasu tylko mieszacie. Więc jeżeli chcecie zbudować formę, no to widzicie, że dużo czasu w kuchni nie potrzebujecie spędzać. No i dobra, teraz właśnie widzicie makroskładniki: sześćdziesiąt gramów białka, trzynaście gramów tłuszczu, sześćdziesiąt dziewięć węglowodanów i osiemset siedemdziesiąt siedem kalorii. I tak jak wspominałem, jeżeli dacie mniej tego makaronu na porcję, no to automatycznie tam będzie mniej tych kalorii i tak łatwo można obniżać kalorykę. Trochę mniej białka też będzie, ale nie aż tak dużo mniej. Są różne rodzaje białka, bo jest białko z fasoli, jest białko z mięsa, jest białko z makaronu, więc trzy różne źródła białka, więc dla mnie fajnie. Lubię mieć takie właśnie różne źródła białka w posiłku. I co? I to by było wszystko, jeżeli chodzi o posiłek. Szybki posiłek, szybkie omówienie, więc jeżeli Wam się podobało, to oczywiście nie zapominajcie o łapce w górę, żeby pomóc w rozwoju tego kanału. I tak jak wspominałem wcześniej, co niedzielę właśnie są tego typu materiały na moim kanale, pomysły na pięć dni do przodu, jeżeli chodzi o, o jedzenie. Pytania, które często się powtarzają po takich typu filmach, jak ze świeżością. Nie ma problemu ze świeżością, jem tak już dwa i pół roku, co najmniej dwa i pół roku, nigdy się nie otrułem czy cokolwiek. Jeżeli pa-, nie pasuje Wam jeść na pięć dni, możecie spokojnie obniżyć porcję na trzy dni. Pamiętajcie, że proporcje muszą odpowiednio się zmniejszać. Trzymam je w lodówce, wyjmuję tylko w danym dniu, kiedy mam jeść. Podgrzewam w mikrofalówce czy na palniku czy w airfryerze i wychodzi zawsze dobrze. I co? I to by było wszystko, więc teraz czas na wasze komentarze. Cześć Dunia, cieszę się, że odpowiedź Ci się spodobała. I co do twojego pomysłu na twój pudding, jeżeli mogłem, to zamieściłem też twój przepis, żeby inni mogli ewentualnie skorzystać. Napisałaś, że jest to taka wersja niskokaloryczna, a wydaje mi się, że przez to, że dodajesz chudy twaróg czy skyr, ta wersja jest bardziej kaloryczna od tej, co ja prezentowałem na kanale. Tak szybko licząc, jeżeli chodzi o kalorie. Ja uwzględniam te kalorie bez tych płatków, bo oczywiście te płatki to opcja dodatkowa w moim przepisie. Natomiast twoja wersja jest bardziej owo- z owocami i z twarogiem. Nigdy nie próbowałem, ale wydaje mi się, że kiedyś spróbuję. Widzę też, że nie dodajesz lodu. Polecam Ci dodać ten lód, jeżeli je chcesz, ponieważ on zwiększa objętość jeszcze bardziej. Już próbowałem bez lodu i z lodem i nieporównywalnie większa jest objętość. Spróbuj może z lodem, jeżeli może próbowałaś i nie wychodziło Ci czy coś, albo masz jakiś inny blender, który, nie, który tak jakby nie w pełni korzysta z tego, z tych opcji, to może wtedy tak. A i też właśnie z tym zielonym bananem, to też tak jak u mnie, też szukam takich zielonych bananów i takich małych bananów. One są najlepsze do tego. I dzięki za komentarz i Cię pozdrawiam. Cześć Kepsmile. Taki test już jest na moim kanale. Jest to pierwszy test, który zrobiłem, jeżeli chodzi właśnie o porównywanie różnych produktów. Tutaj zamieszczę screena tego testu, jeżeli będziesz chciał obejrzeć, polecam. I co? I dzięki za komentarz i pozdrawiam Cię. Siema The Alcatraz. Co do Twojego pytania, to już nie jest aktualne, jeżeli chodzi o ten osiemdziesiąty drugi odcinek. Passa została przerwana, że tak powiem, dwa tygodnie po tym, jak skończyłem redukcję, czyli od razu testosteron mi się wybił do góry i już takiej blokady w głowie nie miałem. Ale dzięki za pytanie i takie przypomnienie, bo ta, na tamtym filmiku wspominałem, że nie pochwalę się Wam bezpośrednio dzień po, jak już ta passa zostanie przerwana. Natomiast dzięki, że przypomniałeś mi, że, żeby powiedzieć o tym, że już to nie jest aktualne, że tak powiem. I to były wszystkie komentarze. Tak jak wspominałem wcześniej, mam dzisiaj dzień nóg i barków. Chciałbym jakoś skorzystać z tego dnia i nie chciałbym przesiedzieć cały dzień w domu oraz na siłowni, więc może, nie wiem, jakoś później pójdę na spacer, żeby na tym słońcu trochę się może, nie wiem, opalić. Chociaż nie wiem, u mnie w Elblągu to raczej słaba opcja. Szkoda, że nie mam właśnie takiej plaży czy cokolwiek, żeby można było się poleżeć na słońcu, na piasku. I wtedy, a zobaczymy. Więc mi nie pozostaje nic innego, jak życzyć Wam miłego dnia i znośnego tygodnia.